Cześć, witam Was serdecznie na kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów bohaterem mojego odcinka będzie Fernando Santos. Już oficjalnie jest to trener polskiej reprezentacji. I właśnie w dzisiejszym odcinku będę Wam opowiadał, co mi się spodobało na tej konferencji, jakie wrażenie wywarł na mnie ten trener. Powiedzmy sobie szczerze, Portugalczyk jest to szkoleniowiec z charyzmą, pewny siebie. Widać, że to jest pan trener, że tak to ujmę. Ten szkoleniowiec no, jest najstarszym w historii trenerem, który kiedykolwiek prowadził polską reprezentację, także najdroższym, ale powiedzmy sobie szczerze, no do tej pory tak utytułowany szkoleniowiec naszej kadry nie prowadził. Współpracował z wielkimi gwiazdami, no bo prowadził Cristiano Ronaldo, także między innymi gdy był trenerem PAOK-u Saloniki, to między innymi także współpracował z Sergio Conceição i z wieloma, wieloma jeszcze większymi zawodnikami, jak właśnie Leao, Bruno Fernandes, czy także Jorge Felix, moi drodzy. No i teraz będzie pracował z Robertem Lewandowskim i z Piotrem Zielińskim. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o tą konferencję, co mi się podobało, no to przede wszystkim to, że Fernando Santos będzie mieszkał w Warszawie. Pamiętacie, że jednak Paulo Sousa nie mieszkał w Polsce, a jednak Santos będzie tutaj pracował i zresztą powiedział o tym, że chce jakby się zapoznać z polską kulturą, chodzić do teatru, także jakby tutaj chłonąć tą naszą polską kulturę. Także jego współpracownicy będą tutaj właśnie pracować, będzie próbował nauczyć się języka polskiego, co biorąc pod uwagę to, że nasz język jest bardzo trudny, szczególnie dla Portugalczyków, no to także to mi się właśnie spodobało, że jednak ten selekcjoner będzie chciał podjąć próbę, bo pamiętacie, że jednak Leo Beenhakker także był w podobnym wieku, trochę był młodszy, był poliglotą, ale jednak stwierdził, że no nie będzie się uczyć tego języka, więc warto nawet już docenić taki trud, próbę, chęć nauki, nauczenia tego języka. To przede wszystkim takie te dwie rzeczy mi się spodobały. Także warto nadmienić, że ten sztab szkoleniowy, jeżeli chodzi o portugalskich trenerów, którzy będą współpracować z Fernando Santosem, szczególnie podoba mi się ten taki trener, który także się nazywa Santos, ale nie ma żadnych, bym powiedział, powiązań rodzinnych. Ten właśnie taki trener nieoczywisty z drugiego planu słynie z tego, że często właśnie jeździł, będąc właśnie szkoleniowcem Portugalii, jeździł po całej Portugalii, często szukał takich zawodników nieoczywistych. Jeżeli chodzi o polską reprezentację, no to my nie jesteśmy tak bogaci w talenty jak Portugalia. W związku z tym często, jeżeli chodzi o tych różnych selekcjonerów w dawnych czasach, patrz Jerzy Engel, patrzcie na przykład właśnie Paweł Janas, często takich piłkarzy no, olewali, jakby nie zwracali uwagi na przykład na Mirosława Sznaucera, który w lidze greckiej, notabene właśnie pod wodzą Santosza w PAOK-u grał fenomenalnie i zasługiwał na szansę w reprezentacji i nie dostawał szansy. I właśnie jeden ze współpracowników Santosza właśnie słynie z tego, że takich piłkarzy potrafi wyszukać. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby właśnie na przykład Benedyktczaka Santos powołał. Ten piłkarz w Parmie zachwyca, zdobywa gole. Co prawda dla mnie, dla was to jest postać znana, ale dla takich kibiców, bym powiedział, którzy od święta oglądają reprezentację, to byłby piłkarz nieoczywisty. I tak można byłoby wielu takich zawodników wymieniać. I to mi się podoba, że w sztabie właśnie Portugalczyka jest taki człowiek, który będzie jeździł po całej Europie i żaden jakby talent, piłkarz, który prezentuje wysoką formę, nie umknie mu. Także warto podkreślić, że także podoba mi się ta cała filozofia Santosza, którą preferuje. Także na tej konferencji dowiedzieliśmy się, jakie będą kryteria, jeżeli chodzi o powołania zawodników, na jakie cechy ten trener zwraca uwagę. I właśnie Santos przede wszystkim, biorąc pod uwagę, decydując się na danego zawodnika, ten piłkarz będzie musiał spełniać trzy cechy. Przede wszystkim musi mieć jakość mentalną, taktyczną i także fizyczną, także psychologiczną. To jest ważne, no bo jeżeli dany piłkarz, mimo tego, że gra regularnie w klubie, jakby nie będzie spełniał tego kryterium, to pewnie nie zostanie powołany. I także to też mi się podoba, że ten trener jest także zwolennikiem takiej filozofii, której ja jestem zwolennikiem od kiedy zacząłem się interesować polskim futbolem, czyli moim zdaniem w reprezentacji Polski powinni grać bez względu na to najlepsi zawodnicy, bez żadnych ograniczeń. Chodzi mi o to, że wiek nie powinien tutaj odgrywać decydującej roli. Czy masz 35 lat, prezentujesz international level, czy masz 20 lat, to powinieneś grać w reprezentacji, jeśli prezentujesz odpowiedni poziom. I nie powinniśmy zwracać uwagi, czy ktoś jest perspektywiczny, czy ktoś zaraz będzie kończył karierę. Liczy się forma, tu i teraz. I zresztą właśnie Portugalczyk, powołując Pepe, uważał, że to jest najlepszy portugalski zawodnik, prezentuje odpowiednią jakość i był powoływany i grał w pierwszym składzie mimo 39 lat. I właśnie to mi się podoba, że tutaj nie ma takich kryteriów, jeżeli chodzi o ten wiek, czyli pewnego rodzaju Santosza charakteryzuje sprawiedliwość. Także warto tutaj nadmienić, że Portugalczyk na tej konferencji podkreślił, że będzie starał się jakby wykorzystać ten geniusz Roberta Lewandowskiego. Ale najważniejsze dla Portugalczyka jest drużyna. Nie ja, tylko my. My, drużyna, my, drużyna. I to mi się właśnie podoba, że ten szkoleniowiec będzie chciał stworzyć z reprezentacji taki team. No bo wielokrotnie przekonaliśmy się o tym, że gdy były reprezentacje, był jeden lider, który zdobywał gole, ale nie było drużyny, no bo gdy nie ma, gdy jakby zespół nie tworzy całości, to nie odnosi sukcesów. Tutaj przykładem jest idealnym, co prawda z innej dyscypliny, Chicago Bulls, prawda, kiedy mieli drużynę, był Rodman, Pippen, także do tego jeszcze Ron Harper, Dennis Rodman i ci wszyscy koszykarze byli w stanie za siebie wskoczyć w ogień. Michael Jordan był takim liderem, który tych wszystkich swoich kolegów mobilizował do lepszej gry. Gdy Dennis Rodman miał gorszy moment, no to potrafił tego Rodmana jakby, bym powiedział tak, wskrzesić, jak brat, jakby z nim porozmawiać, co z drugiej strony wydawało się takie kosmiczne, no bo pamiętacie Dennisa Rodmana, że Robak, no powiedzmy sobie szczerze, czasem walczył z tymi swoimi demonami, jak możemy przeczytać w jego biografii, ale Rodman w imię drużyny widział, że jednak zespół tego potrzebuje, potrafił się właśnie z Rodmanem dogadać i sprawić, że ten zawodnik, były zawodnik San Antonio Spurs, poczuł się lepszy, poczuł się właśnie doceniony. Zresztą właśnie były zawodnik Detroit Pistons właśnie w Last Dance, w tym dokumencie o tym wspominał. I to jest właśnie ważne, że ten trener będzie chciał jakby stworzyć drużynę, że jakby jednostki, nawet gwiazdy samotnie nie świecą. I Robert Lewandowski, żeby odnosić sukcesy, to jednak potrzebuje tych zawodników wokół siebie, żeby także inni świecili, tak jak on i Piotr Zieliński. I właśnie Santos także jego z głównych zadań i właśnie chce to zrobić, żeby zawodnik Napoli także świecił i był w odpowiedni sposób wykorzystany, żeby grał tak fenomenalnie w reprezentacji Polski, jak właśnie w Napolu to robi, no bo Portugalczyk uważa, że w ostatnim czasie ten były legendarny zawodnik Empoli jednak w reprezentacji nie był wykorzystywany w odpowiedni sposób, no bo często był rzucany po pozycjach, stawiany za Robertem Lewandowskim, a właśnie Santos widzi i chce właśnie tego zawodnika uwolnić. Ja jestem przekonany o tym, że właśnie za czasów portugalskiego trenera najprawdopodobniej Zielu może rozgrywać swoje sezony życia, że tak jak kiedyś Jerzy Brzęczek mówił, że liczy na to, że Zielińskiemu coś przeskoczy, to ja się wcale nie zdziwię, jak właśnie Zieliński będzie grał jeszcze lepiej, nawet lepiej niż w Napoli, no bo Santos właśnie potrafi współpracować z tak wielkimi gwiazdami, z Bruno Fernandesem współpracował, czy Jorge Felixem, więc.
To mi się także rzuciło w oczy, jeżeli chodzi o tą konferencję. Defensywa jest fundamentem, moi drodzy. To jest właśnie ważne, że ten trener od defensywy, jako były obrońca, właśnie w ten sposób swoje drużyny buduje. I jakość jest najważniejsza. Więc gdy spojrzeliśmy, gdy słuchało się tej konferencji, no to ja widziałem fachowca, pasjonatę, człowieka mądrego, trenera z wielką charyzmą, moi drodzy, także inteligentnego portugalskiego szkoleniowca. Ten trener zrobił na mnie wrażenie. Niewykluczone, że mamy do czynienia z najlepszym obcokrajowcem w historii naszej polskiej reprezentacji. Tak odnoszę. Biorąc pod uwagę CV, różnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. No mam nadzieję, że Fernando Santos, będąc trenerem polskiej reprezentacji, to potwierdzi. I najważniejsze jest to, że także Portugalczyk będzie chciał, żeby polscy piłkarze odzyskali tą radość. Pamiętacie, gdy właśnie Robert Lewandowski, Zieliński mówili o tym, że nie czuli radości. Właśnie na konferencji Fernando Santos mówił o tym, że będzie właśnie próbował, będzie starał się, żeby ci piłkarze poczuli radość. Wszyscy piłkarze, którzy z nim współpracowali, go chwalą. Także mamy te wątki polskie. Opowiadałem wam, że Mirosław Sznaucer opowiada o tym, że właśnie Santos był pracowity, był także sprawiedliwym trenerem. Była zawsze dyscyplina. Grzegorz Mielcarski, który współpracował z tym trenerem zarówno w AEK Ateny, jak i w Porto, będąc 27-letnim zawodnikiem na początku lat 2000 właśnie wspominał, że Santos kiedyś właśnie widział, że Mielcarski nie czuł radości, bo przegrywał rywalizację w klubie i właśnie Santos mówił: czuj radość, jakby czerp wszystko co najlepsze z treningu, na treningach, a potem ja jestem sprawiedliwy i o tym, czy będziesz grał, no to zadecyduje ta twoja forma. Ty się niczym nie przejmuj, chciałbym, żeby uśmiech na twojej twarzy się pojawił. Między innymi właśnie w Rzeczpospolitej możemy taki wywiad przeczytać z Grzegorzem Mielcarskim. I to jest właśnie piękne, że ten trener potrafi być pewnego rodzaju psychologiem, także potrafi zobaczyć, że u piłkarza coś nie działa. I zresztą Mirosław Sznaucer na Weszło w wywiadzie o tym właśnie mówił, że właśnie Santos jest takim trenerem, ojcem sprawiedliwym, prowadzi dyskusję i z takim autorytetem takiego trenera nam bez dwóch zdań brakowało. Fachowiec, osobowość, charyzma, mentalność zwycięzcy i to jest właśnie piękne, bo zauważcie, że ten trener, bez względu na to, czy był szkoleniowcem reprezentacji Grecji, czy Portugalii, na wielkich imprezach, na wielkich turniejach brał udział w grupie, jego celem było zwycięstwo. Odnosił te zwycięstwo, potrafił iść do tej fazy pucharowej, a potem w tej fazie pucharowej zwyciężał. Także tak jak w poprzednim materiale, gdzie tą sylwetkę Santosa Wam no dokładnie przedstawiłem. Przy okazji zapraszam na tamten materiał, bo tam jest więcej informacji o jego karierze klubowej. Santos potrafi współpracować z tymi piłkarzami, bym powiedział, z top levelu. No wyobraźcie sobie, że Cristiano Ronaldo pod jego wodzą w 82 spotkaniach strzelił 68 goli. Był najskuteczniejszy pod wodzą tego selekcjonera. Strzelał więcej goli niż za czasów kadencji Bento, czy także Scolariego, moi drodzy. To pokazuje, jak był tym dobrym trenerem, że ten szkoleniowiec potrafi współpracować z gwiazdami. Te gwiazdy potrafią błyszczeć. Warto, wielu temu szkoleniowcowi zarzuca styl defensywny, że jest pragmatykiem, ale warto podkreślić, licząc właśnie te wszystkie drużyny, które prowadził, no to w 230 spotkaniach jego reprezentacja zdobywała 80 goli i traciła 230 goli, a 80 traciła, strzelała, więc jak widzicie, no perfekt grali w defensywie, zwykle tracili tylko jednego gola na mecz. To świadczy o dobrej defensywie zespołów prowadzonych przez Santosa. W poprzednim materiale wspominałem Wam, że ta średnia ponad 2 punkty zdobywana na mecz, jeżeli chodzi w reprezentacji Portugalii, taką średnią zdobyczy punktów miał. Jeżeli chodzi o reprezentację Grecji, to miał 1,92, więc jest to wysoka średnia. Liczę na to, że polska reprezentacja pod wodzą Santosa właśnie będzie osiągać podobną właśnie będzie miała średnią. Jestem ciekaw, jak Wam podobała się prezentacja Santosa, co Wam się podobało. Tak jak Wam tutaj wspomniałem, ja od samego początku byłem zwolennikiem tego, żeby polską reprezentację prowadził przede wszystkim fachowiec, bez względu na paszport, żeby to był dobry selekcjoner. I Cezary Kulesza jakby przez ten długi czas wybrał odpowiedniego fachowca. Czy dobrego, to się wszystko okaże w praniu. Ja mam nadzieję, że pod wodzą Santosza osiągniemy sukces i że ten trener awansuje na Euro, co jest naszym głównym celem, a następnie będzie prowadził naszą kadrę na Mistrzostwach Świata, bo już mam nadzieję, że nie spotkamy tutaj się za rok i znów nie będziemy mieli tego takiego show, bo polskiej reprezentacji jest potrzebna stabilizacja, taki selekcjoner, który żeby prowadził reprezentację w odpowiednim cyklu. Choć polska myśl szkoleniowa, której przedstawicielem jest Jerzy Engel, Piechniczek, Grzegorz Lato, czyli trenerzy jednak nie uważali, że tym szkoleniowcem powinien być Polak. Pewnie właśnie polska myśl szkoleniowa i przedstawiciele tej myśli szkoleniowej, których wymieniłem, pewnie będą obserwować i tak wnikliwie będą to właśnie obserwować tą pracę Santosza. Jestem o tym przekonany. Pewnie będzie podobnie jak za czasów Leo Beenhakkera, ale wracając właśnie do, bo tu przepraszam, ale zgubiłem wątek. Znaczy wracam do tego, że jednak no, Jerzy Engel, Antoni Piechniczek i inni szkoleniowcy, czy Grzegorz Lato, no to jednak powinni zaufać Santoszowi, no bo ten trener no, osiągnął wielkie sukcesy, jest fachowcem, więc jestem przekonany, że osiągnie dobre wyniki. Ale chciałem właśnie powiedzieć, bo tutaj niektórzy eksperci mówią o tym, że liczą na zmianę pokoleniową. No ale zmianę pokoleniową, no powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi, przecież ta drużyna cały czas przechodzi pewnego rodzaju ewolucję, którą zmianę pokoleniową zaczął Jerzy Brzęczek, kontynuował ją Sousa, także Czesław Michniewicz. Każdy z tych trzech selekcjonerów powoli wprowadzał młodych zawodników. Już niektórzy zawodnicy z uwagi na ten swój wiek odchodzili z tej kadry. No w tej reprezentacji, jeżeli chodzi o tą zmianę pokoleniową, no to takich wiekowych zawodników to mamy już niewielu. No, Robert Lewandowski, Glik, Krychowiak i do tego jeszcze Grosicki. No i może Klich, ale nawet jeśli nie weźmiemy pod uwagę Klicha, no to no, tych piłkarzy zbyt dużo nie ma, więc prędzej czy później za kilka lat ci piłkarze jednak odejdą z tej kadry, młodsi ich zastąpią, więc jeśli przykładowo właśnie Glik czy także Grosicki będą prezentować odpowiednią formę, taką jaką Pepe prezentował, będąc piłkarzem reprezentacji Portugalii, i Santos uzna, że warto ich powołać i będą lepsi od młodszych piłkarzy, to jestem za tym, więc takie slogany, zmiana pokoleniowa, liczymy na to, że ten trener przeprowadzi zmianę pokoleniową, tak jak właśnie były trener Cracovii Podoliński w kanale sportowym mówił, że liczy na to, że będzie zmiana pokoleniowa. To miałoby sens, gdybyśmy mieli 11, 10 piłkarzy i taka zmiana pokoleniowa. Moim zdaniem ta zmiana pokoleniowa właśnie od czasów Brzęczka powoli jakby tak tym takim życiem piłkarskim powoli się właśnie cały czas dokonuje się od tych kilku lat, od 2018 roku, no bo wątpię, żeby Jędza grał w reprezentacji, to zresztą jak Czesław Michniewicz powoływał tego piłkarza w konkretnym celu jako 26. Ja jestem zawsze zwolennikiem jakby takiej naturalnej, bym powiedział, zmiany pokoleniowej. Po prostu w pewnym momencie dany piłkarz przestaje prezentować formę reprezentacyjną, selekcjoner go nie powołuje i taką mamy zmianę pokoleniową. Jeśli Glik nie będzie prezentował wysokiej formy, będzie grał słabo, a Walukiewicz, Bednarek, Kiwior, Bochniewicz i tak można byłoby wymieniać tych środkowych obrońców Nawrocki. Wszyscy ci piłkarze zrobią progres i będą w takim, nie wiem, powiedziałbym, topowej dyspozycji, sprawią, że Santos będzie miał ból głowy, no to pewnie właśnie portugalski trener uzna, odstawi Glika. Jeśli na przykład Żurkowski będzie grał regularnie, bądź na przykład nie wykluczam takiego scenariusza, że ten portugalski trener na przykład w którejś z takich lig nieoczywistych gdzieś za granicą znajdzie takiego piłkarza, wymyśli, wykreuje, tak jak Adam Nawałka potrafił Mączyńskiego wykreować, tak jak kiedyś Leo Beenhakker potrafił Bronowickiego, Golańskiego i innych zawodników, czy właśnie jak Czesław Michniewicz znalazł Kiwiora. To niewykluczone, że Santos będzie właśnie potrafił przy pomocy swojego trenera, który właśnie z tego słynie, znajdzie piłkarza, taką typową szóstkę i stwierdzi, tak, ten piłkarz spełnia, odpowiada, spełnia te wszystkie trzy cechy, jest przygotowany taktycznie, technicznie i ma mentalność zwycięzcy, zastąpi Krychowiaka. A Krychowiak, no wiadomo, będzie prezentował się fatalnie i zostanie odstawiony. No to jest taka naturalna selekcja. No, taką zmianę pokoleniową to no, tak nastąpiła, gdy Brzęczek zostawał trenerem, więc ja rozumiem niektórych dziennikarzy sportowych, którzy chcą, żeby Glik, już nie chcieliby Glika, Krychowiaka czy Grosickiego oglądać w reprezentacji, tylko młodszych, ale to jest naturalne, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby właśnie Fernando Santos docenił formę Grosickiego i by go powoływał. To mi się właśnie podoba, że Portugalczyk wyznaje tą filozofię, że nie liczy się wiek, bez względu na to, czy masz 20, czy masz 34 lata. Jeśli jesteś w formie reprezentacyjnej, to będziesz powołany do reprezentacji. I tak zawsze powinno być tu i teraz, bo reprezentacja Polski to od wielokrotnie Wam Mówiłem, opowiadałem, że to nie jest jakby takie miejsce, żeby to nie jest czas, żeby tutaj wprowadzać młodych zawodników i myśleć o takich zmianach, tylko to po prostu to jest, tu trzeba zwyciężać, walczyć, grać i Fernando Santos jest właśnie przedstawicielem jakby takiej myśli szkoleniowej i zwolennikiem ewolucji, nie żadnej rewolucji. A jeżeli chodzi o piłkarzy, to my nie mamy tylu talentów, tylu zawodników o formie reprezentacyjnej, żeby dokonywać rewolucji. No tak jak wam mówiłem, zresztą właśnie Fernando Santos, co prawda na tej konferencji nie rzucał nazwiskami, ale opowiadał, że kilku młodych zawodników mu się podobało, którzy grali na Mistrzostwach Świata, także kilku innych takich utalentowanych zawodników, którzy byli w tej szerokiej kadrze, widział, pewnie postawi. Raczej wykluczam taki scenariusz, że zaczynają się kwalifikacje, że Krychowiak, Glik czy Grosicki nie zostaną powołani. Pewnie Fernando Santos powoła tych właśnie doświadczonych zawodników, tych weteranów. Na pierwszym zgrupowaniu się im przyjrzy i dopiero potem coś w stylu Leo Beenhakkera, tych takich zawodników odstrzeli, bo jakoś na tym zgrupowaniu będzie chciał tych niektórych piłkarzy poznać mentalnie, poznać ich filozofię. Mam nadzieję przede wszystkim, że liderzy naszej kadry, Robert Lewandowski, Zieliński, także Wojtek Szczęsny, czy także ci młodzi, jakby będą potrafili tą filozofię Santosa przyswoić. Mi się wydaje, że Robert Lewandowski z właśnie tym trenerem dogada się, no i będziemy świadkami sukcesów na Euro. Tutaj spojrzę na mój szpigiel, czy o wszystkim Wam opowiedziałem, czy wszystkie wątki zawarłem. Jestem ciekaw, jak Wy oceniacie ogólnie tą prezentację Santosa. Czy też na Was wywarł ogromne wrażenie. Poprzednim razem mieliśmy do czynienia z siwym bajerantem, a teraz, moi drodzy, mamy do czynienia z trenerem pragmatycznym, z szkoleniowcem, który wygrywał Euro, z inżynierem. Moi drodzy, od razu przypomina mi się Jacek Gmoch, niewykluczone, że będziemy mieli do czynienia z wizjonerem. Na pewno tą naszą kadrę będzie prowadził fachowiec, który ma charyzmę, trener, który ma mentalność zwycięzcy. Jest to szkoleniowiec, który prezentuje portugalską myśl szkoleniową. Ja powiem Wam szczerze, że z niecierpliwością czekam na pierwsze powołania. No i mam nadzieję, że jak najszybciej ten sztab powstanie. Chodzi mi o tych polskich trenerów, no bo Piszczek i Kaczmarek no, na razie mają jeszcze około 2 tygodni, jakby no, na razie mają czas na zastanowienie. Zresztą właśnie Fernando Santos wspominał o tym, że właśnie jeszcze potrzebuje czasu na dobranie tego sztabu na zatrudnienie tych polskich trenerów. No mam nadzieję, że właśnie któryś z tych trenerów jakby zostanie zaangażowany i ci właśnie szkoleniowcy będą chłonąć wiedzę od portugalskiego trenera i w przyszłości pójdą właśnie drogą Adama Nawałki. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie filozofię Fernando Santosa. My, czyli drużyna, nie gwiazdy. Santos będzie próbował, moi drodzy, jakby wykorzystać geniusz Roberta Lewandowskiego, ale będzie próbował zachować równowagę, no bo jedna gwiazda nie świeci. Właśnie jakby takim celem pracy tego szkoleniowca jest sprawienie, żeby kilka tych gwiazd świeciło, żeby wszystkie te elementy tworzyły drużynę, żeby był pewnego rodzaju team spirit, żeby każdy za każdego skoczył w ogień, żeby liderzy tej kadry jakby podążali drogą trenera. To mi się podoba, że szkoleniowcem jest Portugalczyk, który ma charyzmę, który wyznaje taki kult pracy, plus, plus, plus do tego jest człowiekiem sprawiedliwym. Każdy jakby były zawodnik, który z nim współpracował, Polacy, Mielcarski, czy Sznaucer, czy zagraniczni piłkarze, którzy z nim współpracowali, także właśnie doceniają ten jego kult pracy. Dziennikarze portugalscy także właśnie chwalą tego trenera, który urodził się w Lizbonie, który prowadził wielkie kluby, FC Porto, także Sporting i AEK Ateny, Panathinaikos, pracował, tak jak Wam wspomniałem, miał styczność z Olisadebe, Mielcarskim, Sznaucerem. No już czekam z niecierpliwością na pierwsze powołania. W najbliższym czasie, jeżeli chodzi o kolejne materiały u mnie na kanale, będzie królować piłka nożna, skoki narciarskie, wróci koszykówka. To tyle, jeżeli chodzi o te takie bieżące sprawy. Jeśli podoba Wam się materiał, który tutaj zamieszczam, dajcie łapkę do góry, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i także do komentowania. Jak oceniacie ogólnie decyzję Kuleszy? Jak Wam podobała się ta pierwsza konferencja Fernando Santosa? Czy także czekacie z niecierpliwością na powołania Portugalczyka? Powiem Wam szczerze, że zawsze, gdy nowy selekcjoner zostaje wybrany, no to z niecierpliwością czekam na te pierwsze powołanie, no bo zawsze to jest pewnego rodzaju taka niewiadoma. Pewnie piłkarze też czują taki lekki dreszczyk emocji, czy zostanę powołany, czy nie zostanę. Pewnie się pojawią jakieś nowe twarze, ktoś pewnie będzie rozczarowany, tak zawsze się dzieje. No ale ja czekam właśnie z niecierpliwością na to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!